Witam wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Witajcie, moi drodzy, 19 kwietnia 2019 roku, piątek, piąteczek. I witam wszystkich, zajrzyjmy do sklepu. I co mamy w sklepie? Mamy bardzo taki sklep kolorowy, świąteczny. Widać, że wszystkim udziela się atmosfera. Za 3 dni, no, już od weekendu. Już od jutra tak naprawdę święta, od jutra się będzie Wielki Piątek, jeżeli się nie mylę. No i co my tu mamy? Mamy skocz na kasę, skoczka. Część zestawu hyc na kasę, podgląd stylów. Druga wersja, zamiast takiej kominiarki zielonej to głowa jaja. Jakby to nie zabrzmiało. Jajo głowy z takim monoklem w cylindrze. Czemu nie? Na wesoło. Do tego plecaczek. Ten królik jest zepsuty. No, taki królik nadrukowany z łatką, ale to wszystko w tym temacie. Do tego mamy cudny łom, jakby ktoś potrzebował. Włamać się do sklepu z łomem przewiązanym kokardą. I mamy w sklepie czachę. Dwa style. Kolorowy, taki zielono-bordowy i biały, znacznie, znacznie, znacznie fajniejszy. Ten jest dużo, dużo lepszy. Z tym zestawem po zakupie tej skórki dostajemy wyzwania do zrobienia na tą drugą wersję, także to też jest fajna zabawa. Co mamy dalej w sklepie? W sklepie mamy Anarchię. Już kiedyś wspominałem, to jest taka fajna retro skóreczka. Bardzo szczegółowa. Z dużą ilością szczegółów. Specjalnie również na plecaku. Bardzo fajna sprawa. Mamy mistrzynię maki, czyli sushi. Zestaw z dużym sushi na plecach. Nie pasuje za bardzo do świąt, ale może ktoś planuje ryż na święta. No i co tu jeszcze jest? Mamy terapię tańcem. To takie typowe lata 90., jak najbardziej. Mamy do oporu.
I oczkusia. To jest kwestia gustu. To jest lotnia, która mnie osobiście się absolutnie nie podoba. Kosztuje drogo, jest brzydka. No ale pewnie znajdzie się ktoś, kto ją polubi. I mamy nowość, pastelowy nadruk. Zobaczmy, jak to wygląda na broni. No to też tak świątecznie trzeba by było do tego podejść. Najlepiej chyba na łuku wygląda. Ale wszystko <laughs> wygląda dobrze na łuku. No dobrze, i to by było wszystko w tym sklepiku. Zapraszam na 14 na live'y, jak również na weekend. Będą turnieje z nagrodami, będzie jakaś skórka do wygrania. Jak zwykle bawimy się w customy. Zapraszam. Trzymajcie się. To był sklep na 19 kwietnia 2019 roku. Piątek. Trzymajcie się. Hej, hej.